Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Trzecia niedziela zwykła. Trzecia niedziela zwykła, Ewangelia, w której Chrystus już bardzo mocno zaczyna swoją działalność ewangelizacyjną, i dwie sceny powołania. To jest taki moment, w którym może warto zadać sobie pytanie: czy idę drogą powołania, czy. Czy ta odpowiedź, którą kiedyś da, dałaś, czy dałeś, czy jesteś wierny Jezusowi? Nie wiem, może swojej żonie, może swojemu mężowi, może w życiu kapłańskim, zakonnym, a może jesteś w sytuacji, w której jeszcze masz wybór. To warto dzisiaj zweryfikować swoje, swoje życie, zobaczyć, czy, czy nie odszczeliliśmy od tego zaproszenia. A jeśli stoisz przed wyborem jeszcze, to warto zobaczyć Jezusa, który Cię powołuje do konkretnej misji.